Cześć wszystkim, ten pojazd, który tutaj widzicie, to jest mój samochód Renault Megane, rocznik dziewięćdziesiąty szósty. Jeździłem nim przez cztery długie lata, ale dzisiaj niestety pora się z nim pożegnać. Pożegnać się oczywiście w moim stylu. Ale zanim powiecie, że jestem debil, bo mogłem go oddać jakiejś potrzebującej rodzinie na przykład, to musicie coś o tym pojeździe wiedzieć. Ubezpieczenie kończy się za parę dni, a koszt ubezpieczenia yy, przerósłby wartość tego samochodu, bo jest on obecnie warty siedemset osiemset złotych. Tak więc absolutnie nie opłaca mi się go trzymać, ani tym bardziej nikomu oddawać. Zresztą nawet jakbym go komuś oddał, to bałbym się o jego bezpieczeństwo później, bo samochód jest już w nieco opłakanym stanie, mimo że jeździ i na pierwszy rzut, na pierwszy rzut oka wygląda yy, sprawny, na sprawny. Na pierwszy rzut oka, ale czy na pierwszy rzut kamienia? Chyba też. Ładna dzisiaj pogoda. Wręcz idealny dzień na destroy! Podstawowym narzędziem wykonawczym każdego destroyu jest młotek żelazny, przy pomocy którego dokonuje się napraw blacharskich oraz <laughs> oraz generalnie reperuje się szyby. Halo? Dostałem Jolkę? Moi drodzy, nie ma bata, czas już nastał tego grata. O fuck. A w środku była kamera. Jeżeli macie swoje samochody, na pewno zawsze denerwuje was, jak ktoś trzaska wam drzwiami. Teraz y, będziecie patrzeć na ten problem nieco inaczej. O kur... A jeżeli zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, jak ktoś uwiesi wam się na drzwiach, to jest jedyna okazja, żeby to sprawdzić. Renault Megane? Nic. Kurde, sprężyste. Ale jak to mawiają Francuzi, zderzaki są do zderzania. Coś w tym musi być.
Klamki odpadają. Co, nie wiem, jakie samochody teraz robią, to ja nie wiem.
Teraz ostateczne rozwiązanie kwestii Renault. Mara skacze z rampy.
Chyba się udało.
Deklu.
Co? Co?
O nie.
Co jest? Ale koło jest. Ej, mój zderzak! Dobra, jest dobrze.
Proszę. Idealny stan.
Panie, jaka pianka! Ej, to jest osłona silnika tej. Dobra, to już się nie przyda. Ty no kurde, panie. Jeszcze jeden taki by mógł zrobić. Panie Mirku, bo mnie się szyba zablokowała w samochodzie.
Panie.
Jednak nie taki mocny. A! A! Szyba zemściła się z zagrobu. No nie mogę, nie mogę trafić, no.
Panie. Panie.
Nie bite. A nie.
Karoseria zaczyna wyglądać jak sreberko od czekolady.
A nie. Dwie stówki.